Nic. Witajcie na Szukajcie, a znajdziecie. Dzisiaj eksplorujemy las. A dokładnie eksplorujemy, znaczy zbliżam się do tak zwanej Królewskiej Góry. Mam do niej jeszcze jakieś pół kilometra. Czemu Królewska Góra? A więc z wszelkich zapisków można wywnioskować, że podczas odwrotu wojsk z potopu szwedzkiego, czyli wojsk szwedzkich, król Karol XII na tejże górze rozbił obóz. To już niedaleko. Ale co tutaj? Taki niski przewodnik. No. Swój. Nie tyle tutaj oddziały. Jest folijka. Nie tyle oddziały, co jego orszak. Tutaj podobno sobie stacjonował na tej górze. Więc myślę, że warto to w jakiś stopniu zweryfikować. No dobra. Jak się coś trafi, to będziemy nagrywać. Szukamy. Miejsce bardzo urokliwe. Jeszcze trochę mi zostało. W tamtym kierunku. Chociaż nie, w tamtym. Czyli sobie przejdę tą dolinką i powinienem być na miejscu.
I co? Idziemy dalej. O mama, to jest ta góra. No nic, trzeba się wspiąć. Kurczę, za daleko poszedłem. To jest tam. No ale to są tylko wzmianki, także to może być każda z tych górek. Na przykład ta. Dobra, idziemy tam. Pierwszy jakiś sygnał. Aha, już widzę, dobra. Mamy łuchę. Coś widać na niej, czy już nic nie widać? Nic nie widać do końca. Ale bezczelnie się rozpadało. Nie zapowiadali deszczy. Były z rana. A teraz już nie powinno ich być. Dobra. Pierwsza łuska. Na razie to tylko były folijki aluminiowe. 51 do 4. Brzmi troszkę jak moniaczek. A, to za płytka. No proszę. Bryneka. I to cała. Dziesiątka. Może to być wszystko. Folia aluminiowa. Złotko. Szczepionka na lisy. Dobra, chyba tu jest. Albo i nie. Drobinka.
Drobinka folii aluminiowej. <clears throat> Lipka pada coraz bardziej. Nieładnie. Nie przygotowałem się na taką pogodę. No ale to może być tylko moja wina. Mocno na żelazo przebija 40. Czuję, że to będzie większe żelazo. Tak jest. Śruba z podkładką. Dobra, szukamy dalej. No i co? Jestem niby na wskazanej Królewskiej Górze. I cisza. Ja sądzę, że to jest tamta góra. Ale dzisiaj nie mam czasu na to. Dobra, szukamy dalej. Co to będzie? Co to będzie? <laughs> Kolejna. Kolejna dupka z shotguna. Zmora tu. Przecież wyrzuciłem obok. No nic. Góra Królewska czysta. Oprócz właśnie dupek z shotguna. Aczkolwiek patrząc na przekrój tutaj w tej okolicy, to jest 20 górek. I każda górka mogła być górką królewską. Uważam, że to będzie tamta najwyższa. Ale to w innym czasie. Na razie kieruję się już w stronę samochodu. 53, 56.
Jest. Współcześniak. Tak jest. Tak jest. Jest ambona. Są i łuski. Dobra, szukamy dalej. Ciekawe, co tu żyje. Wykopałyście coś ciekawego? Tutaj druga. Cisza. Nic ciekawego. No nic. Już tylko kawałek do samochodu. Autko stoi. Zmęczyłem się. Aplikacja. Aplikacja stop. Tak. Zapisz aktywność. Nic. Nic nie znalazłem. Parę łusek oraz dupki od shotguna. No i dobra. Zobaczmy moją aktywność. Godzina 22. Prawie 2 km. No i tyle. Tu się trochę pokrążyłem. Ale trzeba iść tu, moim zdaniem, zobaczyć jeszcze. To na tyle dzisiaj. No i wiecie, co macie zrobić. Jak się podobało, to łapka w górę. Jak się nie podobało, łapka w dół. Zapraszam do komentowania. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania. Już to już mówiłem. Zapraszam na grupy społecznościowe. Wszystko w opisie. To co? Do następnego. Szukajcie, a znajdziecie.